Dobra, już się nagrywa, jakby co. Trzeba kasetę wziąć.
Hi, my name is Leith Pierre, and I'm the head of innovation here at the Playtime Co. Toy Factory. If you're seeing this, then you're trespassing.
Dobra, to smutne.
Yeah, we play this little tape on loop whenever we close the factory for the day. So, trespasser, just to make you aware, while we pride ourselves primarily on our high-quality toys and excellent child care, we also pride ourselves on our security.
No zabawki tutaj jakieś są. Tutaj jakieś takie zniszczone. Tak.
For example, this facility has four hidden motion triggers, which, when set off, will turn on the factory's emergency alarms and directly contact the authorities. And that's one of the more tame aspects of our security system.
Nie, ja zapomniałam.
No spoilers. So, you've got my warning. It's not too late to turn around.
Zielony, różowy, żółty, czerwony.
I just hope that you're certain whatever you're doing is worth it.
Co?
Chcę film oglądać.
No. A patrzysz? Jak gram? Dobra, tutaj właśnie... Nie wiem, jakieś takie... A zacina ci czy nie? Czy nic? Tutaj. Tutaj zaraz ręka nam się odblokuje. Ja rozumiem, ja już to grałam normalnie. Nawet tą godzinę nie przechodzę, ale pół nawet nie przechodzę. Jak ja w 20 minut to mogę przejść.
Dobra, idziemy. Już się to rozkręca powoli. I proszę bardzo, on tutaj jest. W ogóle tutaj. On tutaj jest.
Dobrze.
To jest jego zabawka dziwna. Taka straszna jego zabawka tutaj jest. Widzisz? Tutaj tak samo. A to jest straszniejsza. Dobra, nawet możemy takie coś sobie włączyć.
Jessica, patrz. Możesz się popatrzeć.
No, widzę Furby. Dobra, patrz. Klucz. Mamy klucz. Nie chcę puścić klucza. Dobra, puścił. Teraz, ej, to będzie ciekawe, bo on zaraz zniknie na naszych oczach, a to jest Kissy Missy. Będzie w chapterze drugim.
A to jest o.
Ej, ale to będzie bardzo ciekawe, bo on zaraz zniknie na naszych oczach normalnie. On zaraz normalnie zniknie na naszych oczach. Patrz na to. Patrz na to i on zaraz zniknie na naszych oczach. Patrz uważnie. Widziałaś to? On zniknął normalnie na naszych oczach. Nie no, co to się stało? Dobra. Patrz. Co to jest? Jego łapa by tam była. Ja uciekam. Ja uciekam, ja się boję. Ale ja się boję normalnie. Ja uciekam. Ja zamykam sobie drzwi, bo ja się boję. Tutaj kaseta jest potrzebna następna. A tutaj są zabawki oderwane. Tutaj na przykład. Tutaj na przykład. Są oderwane zabawki.
Co się stało? Zacięło się coś. A, to fest. Dobra, już jest, ale nie wiem, co to było. Zacięło się coś. I on zaraz tam się pokaże. Ja to wszystko znam na pamięć. Ja to wszystko znam na pamięć normalnie. Ej, powalaj. Nie! Nie wiem, czy ja to wzięłam. Wzięłam to? Dobra, chyba to wzięłam. Chyba to wzięłam. A gdzie to jest następne? Gdzieś tutaj. Nie no. Dobra, gdzieś tutaj to musi być. Musi gdzieś tutaj. O, kaseta jest. Idziemy sobie obejrzeć kasetę. Nie no, ja się normalnie tak cykam. Nie no, gdzie jest tam ta ten? Zebrałam to? Dobra, nie wiem, gdzie to jest. Nie no, znowu się. O, dobra. O, tutaj jest. Dobra, uchwytałem bardzo dobrze. Dlaczego wyłączyłaś kamerę? O.
Mi się zaczęło włączyć telefon jakiś.
No nie wyłączyło się. Dobra, to trochę powiększyłam. Nie no, muszę trochę. O, dobra, tak niech będzie. Nie no, telefon mi się przesuwa, nie wiem dlaczego. Dobra, udostępniam ekran jeszcze raz. Dobra, widać? Grę. Co? Ej.
To.
Widać? Coś? Grę.
No widać.
Dobra. On teraz się tam pokaże. Zobaczysz. To będzie takie straszne. Lepiej się nie wystrasz, bo jak tam to widzę, to normalnie tak mi zaczyna serce walić.
Rich, where are they keeping the Huggy?
Patrz. Jesteś gotowa?
I couldn't tell you. Remember when maintenance left him sweep of this place?
Co?
No. Exactly. Nobody in this stupid company knows what they're doing.
Patrz. Widziałaś to?
Oh, I swear, I haven't seen a single box in its place since I started flooding the storehouse.
To jest normalnie takie straszne. W ogóle wszystko w tym jest straszne. Ja nie mogę, jakie to jest straszne. Normalnie bardziej mi serce zaczyna walić, jak to normalnie widzę. Dobra, mam drugą łapkę. I ładuję nam. Ja tak myślę, że na moich urodzinach to możemy na przykład nagrać jeden filmik, co rozpakowuje prezenty. Co ty na to? Co? Fajny pomysł? Co tam robisz? Dobra, nie wiem, samo mnie gdzieś prowadzi. Jakie to jest straszne normalnie. Nie! Zacięłam się, o. Dobra. Dobra. Trzeba szukać mocy. Tej. Do maszyny. Trzeba obudzić maszynę. Tutaj jest jeszcze kaseta potrzebna. Co się stało? A, dobra. Dobra, tam jest kaseta.
So, Stella, what made you want to work at the Playtime Co. factory?
Dobra, nie oglądamy tego, bo to jest nudne.
Playing with toys when I was young was so magical. I could go straight from my bedroom floor to anywhere in the world.
Dobra, idziemy.
It was such a great feeling. And being able to work at a toy factory, somewhere that can provide kids with that same experience, that's a pretty great feeling too. Sometimes though, I really wish I could go back to being a kid, I mean. And it's weird because that job is I don't think anyone ever
Dobra, mamy moc.
Older. Older.
Dobra, obrażenia dostałam. Ja muszę to trochę przyciszyć, jak to jest głośno. Na fulla dałam.
I guess everyone
Dobra. Robimy własną zabawkę. Dobra. Idą części zabawek. Dobra, pomalowane części zabawek lecą. Przynajmniej się dowiemy, jak oni robią zabawki. A ta maszyna się cały czas na mnie gapi. Dobra, tutaj ten. Tutaj składają, już jest złożona ta zabawka. Dobra. Tutaj skan jest. I tutaj leci zabawka gotowa. I tutaj będziemy uciekać przed tym. Co tam robisz? Tutaj będziemy przed tym uciekać. O nie, coś się znowu zacięło. O nie, zabawko, uciekasz mi. Ja muszę teraz to trochę przyciszyć. Ja muszę teraz to trochę przyciszyć, bo to strasznie głośno jest, jak biega tam ten potwór wielki. Ja się to tak boję. Jesteś gotowa? Co? Nie jesteś gotowa? Dobra, ja się boję strasznie. Dobra, tak. Dobra. Wszystko jest gotowe. O nie! Biegnie, biegnie! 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 Ratunku! Biegnie! Biegnie!
Jeszcze jestem sama w domu! Nie! Jeszcze taka straszna muzyka. Nawet się tam nie patrzę, bo tam go widać. Tam go widać. Ja się nawet tam nie patrzę. Ja uciekam i się nawet tam nie patrzę. Udało się! Obrażenia trochę dostałam, ale udało się. Co to było? A tam widać jeszcze krew. Na rurach. Co to było? Widziałaś to? Myślałam, że mnie złapie. Ale numer. A to było straszne, ale mi serce wali. Ja jestem ciekawa, kto będzie w chapterze drugim, jak nie on. Na pewno Kissy Missy będzie. Na pewno ta laleczka. Ale on na pewno też będzie. To nie wiem, czy on przeżył w ogóle. Jak nie będzie w chapterze drugim, to znaczy, że on nie przeżył. W 2020 będzie. W 2022 znaczy się.
Final log in relation experiment 1006.
Dobra, to jest nieważne. Idziemy sobie bez tego. Już tu będzie koniec, wiesz? <clears throat> Tu już będzie koniec. Idziemy. Trzeba to pogłośnić teraz na fulla. Bo ta laleczka będzie coś mówić tam ta na początku. Na początku ta laleczka będzie coś mówić. A tu będzie chapter drugi. Tutaj są drzwi zamknięte, ale tutaj niedługo dorobią. Dobra. Wchodzimy. Jest ta laleczka. Jest laleczka.
You opened my case.
Ja nie wierzę, co to było, co to było. Dobra, to było trochę straszne, powiem. Dobra, koniec.